Nagrywamy bitwy językowe. Tak więc lecimy do portalu i zaczynamy. Pół. Dobra, kto grać? Kto grać? Kurde, i przegrałem. <clears throat> Dobra, zmieńmy sobie język na ink. Dobra, lecimy jeszcze raz. <clears throat> No i mogę być na starcie? Chyba nie. Tak więc lecimy. Hmm, dobra. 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 I lecimy. Teraz tu. Tu. Nie! Nie! Spadłem. Kurczę. Dobra. To jest trudne. To bierzemy inny. Dawaj. Niech będzie. Kurde, wyszło mi. Ink. Equip. Lecimy. Tu. No i dobra. I co? Hm. No, dołączył do mnie kolega. <clears throat> Dobra, lecimy. Ja mam nowy język? Nie, to jest ten stary. Bum. To jest Inkboy. I farbą. On nic nie widzi. I lecimy. Bum! Kurde, nie trafiłam. Bum! Dobra, dobra. Pana boczka, w pana boczka. Czyli w Szymka. Znaczy jakiegoś... Co ja mówię? Przecież Szymek to... Aj tam. Pół.
Dobra, dobra. Lecimy. Pomóc graczom. Dobra. Jest. Pyk. Gdzie on weszedł, ten chłop? Jest tam na samej górze. Dobra. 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 Kurde. <clears throat> Sorry za kaszle, ale trochę tam się pokaszlało. Aha. No, to fajnie. Za ile następny język? tysiąc dwieście? Nie przesadzili z tymi cenami. Puu, lecimy na pole bitwy. O nie, Oshi, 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 Oshi. Nie, ten Oshi to jest ten najmocniejszy gracz. No, trudne to ja. Jakby wiedzieliście, to weźcie mi, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej tej gry. No i to będziemy w nią grali. I weźcie też napiszcie, jak się te, co za te gemy można kupywać. Bo ja nie wiem. Nie, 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 nie. Inkubal. Mm.
Dobra. A nie, gra, gracz mnie walnął. Kurczę, co tu się dzieje? Ajajajajajajaj. To nie jest takie łatwe. Ale Spider-Man. Milu, Spider-Man, Spider-Man siedzi w kiblu cały dzień. Ale ma jęzor. Ej, my mamy takie same? Jaki on ma jęzor? Jęzor. Ma trashi? Trashi on ma? No, on ma trashi. <laughs> T V Manowi wystaje. Dawaj, iski na ekranu. Pik. Dobra, to zmieniamy na Ink. Bo Ink to jest mój ulubiony na razie. Dobra, i lecimy. Nie będziemy nic mówić. No dawaj, wydajemy Robuxy. Trzy Robuxy. Niech będzie. Dzięki. Mam dwadzieścia Robux, trzy Robuxy, to prawie nic. Wypiekają chleb piekarza. Dobra, dobra, dobra. I to jest następny Spider-Man Musiek. Musiek Spider-Man. Pyk. <clears throat> Ja to dojdę Dutchman? Nie, coś mi się pomyliło. Dojdę Dutchman. Buu, i oślepienie, i oślepienie. O kurde. Jest, uciekłem. Nie, nie, ale stąd już nie ucieknę. No, nie było szans. No dobra. To są problemiki. Powoli. I lecimy Inkballem. A nie mogę. A ten co? Lewituje w powietrzu. No, halo? Coś się ktoś chyba zbagował. Dobra, lecimy Inkballem i... Oj, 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 oj. Ten Milo Spider-Man mnie uratował. Pum. Nie, nie, nie.
Inkbolem. Tu. Au. Ajajajajajajaj. Może zbieramy na nowy język. A tu coś jest. No dobra, nie chcę. Nie mam już robuxów na to. Pum. Ciekawe, gdzie jest świat zagamy. A ten gracz cały czas tu jest. Coś mu się zepsuło, czy co? Da się go zabić w ogóle? No nie da się. Ej, da się, da się, dobra. Gracz go zabija. Dobra, pomogę ci. Dawaj. Nie, nie podchodź. Nie śpiewaj, chłopie. Zginął? Zginął, dobra, uratowaliśmy. Uratowaliśmy kogoś. Dobrze, Osi. Ale teraz mnie zostaw, dobra? Ja ci pomogłem. Już tu nie ma. Okej? No. Chyba ten Osi za bardzo graczy nie lubi. Friend boost. Plus dwadzieścia procent. O jest, ten gracz był pan Boczek. Boczek. Ktoś lubi Boczek. Nie śpiewaj. Następny Milo Spider-Man. Pum, podchodzę i pum z języka, pum z języka. Tu i kulą wszystkich oślepia. Hmm. Gościa. Miło. Kurde, te screeny ekranu. Ajajajajajajaj. Ej, ej, tutaj coś. A, hm. Ja myślałam, że można coś tam kupować za te gemy, bo ich mam już dużo. Więc nie mogę co tu kupić.
Buu. Dobra. Bum, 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 bum. Mm. To byłem ja! Aha. A F K. No, w sumie. No to nie jest takie puste. Dobra. Bum. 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 Kurde. Bum. No. Mm. Czemu ja żygam? Nie, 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 nie. Inkball, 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 inkball. Uciekać, uciekać. Nie! Ale zostałem wywalony. I trudne to jest. Ej, co? Mówię, zmieniam kamerę. Żartuję, nie chcę. Pink. Szkoda, że jest do pieniędzy się dostaje, jak się wali takiego. Bo ta... Nie, do osi nie idziemy. Pół, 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 pół. Mm. I pum, walizka. Weź się tak nazywa. O! A, a. Mm, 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 mm. No, no, no. Dobra. I ty. Pyk. No chodź, no chodź, no chodź. Hmm. Hmm. Nie, nie, nie. No kurde. Ej, Tristan zrobił podwójnego killa.
Ciekawe, co robi Stone. A może to jest ten język, co taki gracz miał, którym jak się wali, nie? To nagle się taka duże coś robi. I to spada gdzieś. Okej. Pik, pik. No. Mosiek, Mosiek, chodź Mosiek. Ej, Mosiek jest za dobry, chłop, jaki dobry on jest. No dawaj Mosiek, no dawaj. No dawaj, ja jestem słaby, ale to co? Co? Ale tu walka się dzieje. Dobra. Dobra. Pyk, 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 pyk. Kurde. My tu jesteśmy. Halo, to nasza baza. No, no, proszę mi stąd iść. Au. To nasza baza. I pół, i pół. Do zupy mnie wrzucił. O, coś, czekaj, nie, nie idę. Coś zrobiłam w pistach. Jest, i nowy język. Oj, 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 oj. Stone. Kup. Equipment. Dobra. I lecimy teraz z nowym językiem. Co to jest? Nowa. Tu jest jakaś broń, która chyba jest dobra na graczy. Stone Pillar. Stone Pillar. Pum! Kurde. Pum. Oj, kulka mnie zgniotła. Nie, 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 nie. Pum. Dobra, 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 dobra. Pum. Pum.
Pum. Kurde. A gdzie jest ten język taki z, z zupą? To jest taki normalny język. Może to jest ten speed? Oktopus. Który jest najlepszy? Ten. Trzeba mieć V I P a. Dobra. To dużo tu rzeczy nie będę miał. Pu, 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 pu. Ale wojna się dzieje. Pu. I stone pillar. Nie mogę nikogo dogonić. Ja coś wolny jestem. Ojej. Ty mnie nie bij, please. Stone pillar. Tu nic nie zrobiłem. Jest leczenie tu jakieś? Nic. Nie, jedenaście coinów. To zawsze coś. Pyk, pyk. Jest uleczenie, dobra. Ciekawe, czy to leczenie coś robi, bo się nie patrzyłem na pasek. Uuu, ale gracze giną. A moje, moje rzeczy nic nie robią. No ciągle jakiegoś nowego tego robię. Jeszcze mi zostało to. Ile jest? tysiąc osiemset. Zobacz tu. No, już nie było. Jest serwer.
Jakiś przyjacielski język. O kurczę, jak ja to zrobiłem. No, gdzie jesteście, gracze? Jestem Pinara z postoju. Tam są gracze. Jacyś dobri, bo się biją. Ja im wkraczam w drogę, a oni nic nie umieją robić. W sumie ja nic nie za bardzo umiem robić. Nie! Zostawcie wszystkich! To są moi znajomi. Pan Boczek i minus sto dwanaście. Zabijcie pana Boczka. Nie, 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 ciebie nie, ciebie nie. Ciebie nie, ciebie nie. Pum. Dobra. Walimy go, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, Spiderman, no co ty robisz? Nie mnie! Nie mnie, to ja ciebie. Pum. No. Zginąłem. Mhm. Mhm. Użyło mnie troszkę. Ale to nie aż tak bardzo. O, tam jest wojna. Pan Boczek lewitujący. I dawaj, dawaj, czekaj. Dawaj, czekaj. Pum. I trafię. Pum. Trafiłem? Kurde. Mhm. Co jest w zamku? Bk. Bk. Bk, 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 bk. Hmm, ale walnęło. Nie osi, tylko nie osi, tylko nie osi. Nie, nie. Nie, ten pan Boczek cały czas tam lewituje. Hmm. Ale do niego. Hmm, na kamyczek. O, dolarów dostałem.
Mhm. Dobra, ostatnia gra i kończymy odcinek chyba. Hmm. Dawaj. Jest trafiony. Pół. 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 I z tą pilara. Pół. Co wy robicie? Jak kill Peter? A, bo ja nie żyję. Peter zginął. To się ile kończy, jak ja ginę. Wtedy tego gracza ja wkuram. Dobra. Kupuję nowy język i kończymy. Stone Pillar. Bum. Bum. Jest nowy język. Szybko. Muszę coś zrobić. Muszę jakoś zginąć. O, Oshi tu jest. Ten gracz mocny. Ja mogę na niego łatwo zginąć. Aj, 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 aj. Dobra. Ostatnia gra. Bierzemy to. To jest na razie ostatni. I to jest ostatnia gra. I co robi to? Jumping. Aha. To, to jest dobre, żeby uciekać. Czy to czegoś jeszcze? O, o, tam jest jakaś mocna walka. Hmm. Dawaj, dawaj, wracaj.
Uciekam, uciekam. Lecimy. Dobra, na dół lepiej iść. Wolę się iść na dole niż tam na górze. To się może bardzo źle skończyć. Co? Dobra. Tak więc na tym kawałku... Hmm. Ej, zobacz, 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 zobacz. To chyba jest to. Ty zagemy. Tak! Tak, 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 tak. Dobra, biorę. czterysta. Skip. Co to jest Red Wind? Muszę zobaczyć. Koszulka. Aura. Red Wind. Equip. Uuu, dobra. Dobra, tak więc na tym kawałku, na moim tańczeniu kończyła. Spadłem z krzesła. Kończymy nasz odcinek. W sumie? Dobra. Kończymy odcinek. Pa.